Cześć, jestem na budowie z samego rana. Chciałbym wam pokazać, czym się dzisiaj zajmuję, na jakim jestem etapie. No więc zaczynajmy. Pokażę wam, o co chodzi. Jak widzicie, budowa jest na takim etapie. Zbrojenie jest zakończone. Tutaj widać ściana zazbrojona, słupy zazbrojone, tak to wygląda. No i co, następnym etapem jest szalowanie. Oczywiście wykorzystuję do tego blaty, które zostały po... znaczy zostały, które były wykorzystywane również do szalowania stopy. Tutaj część już zrobiłem. Pokażę wam, o co chodzi. Tutaj mamy projekt. Biorę wymiary, jakie powinny być pomiędzy ścianami. Dzięki tym wymiarom wiem, jakiej długości mają być te szalunki. Na łączeniach daję takie knapki. One są trochę wyższe, ale to nic nie przeszkadza. Tutaj ściana w projekcie jest w wysokości siedemdziesięciu centymetrów, więc troszeczkę tu brakuje, ale będziemy dodawać tutaj jeszcze po deseczce, żeby zniwelować tą różnicę. Tutaj widać, że blat jest odpowiedniej wysokości. No a tu jest troszeczkę za nisko. Właśnie tak wygląda ta ściana. Pokażę wam na projekcie, jak to wyliczyć, ten brakujący fragment. Mamy tutaj projekt. Musimy wyliczyć tą oto ścianę zewnętrzną oczywiście. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy wymiarów z tego fragmentu od osi siedem sześć i osi osiem siedem, oczywiście uwzględniając grubość ściany. To jest dokładnie odtąd Dotąd, czyli mamy pięćset osiemdziesiąt pięć. To jest długość całej tej ściany, pięćset osiemdziesiąt pięć centymetrów. Jak widzicie, tutaj mamy wymiar akurat całości, jest to pięć metrów i pół centymetra, więc jeśli całość ma pięćset osiemdziesiąt pięć, no to musimy kawałek dosztukować. No i co, potrzebujemy osiemdziesiąt cztery i pół centymetra, więc musimy szukać takiego blatu albo go dociąć. I właśnie z tym jest największa zabawa. Tutaj mamy jakiś kawałek, tu mamy jakiś kawałek, tu mamy jakiś kawałek. No nic, no ja muszę się pobawić, poszukać tego i skręcić taki blacik. No dobra, mamy ten kawałeczek, więc idziemy do tego miejsca. Przymierzamy. A kurde, wziąłem wysoki, a, a tu niepotrzebny wysoki. Dobra. No i można powiedzieć, że fragment mamy gotowy. Tak to wygląda. Jak widzicie, skończyliśmy już szalowanie. Teraz wzmacniam szalunki, żeby podczas zalewania nie było problemów, żeby się nic nie rozeszło. Robimy takie przejścia przez blaty i przez knapki, które umożliwią przepuszczenie gwintowanego pręta pomiędzy blatami. Dodatkowo, żeby nie zostawiać pręta w betonie, używamy do tego takich plastikowych rurek. Ja zaraz wam pokażę, o co chodzi. O, tak jak widzicie tutaj, jest to zrobione już na gotowo. Plastikowa rurka ma dwadzieścia trzy centymetry. Te dwie końcówki mają po centymetrze. No jako że nasza ściana fundamentowa ma dwadzieścia pięć centymetrów, więc całość robi dwadzieścia pięć.
Jak to ściągniemy? Oczywiście z jednej i z drugiej strony będzie podkładka i nakrętka. Jak to ściągniemy, to będziemy mieli idealnie dwadzieścia pięć centymetrów. Otwory wiercę wiertłem dwunastką, ponieważ mamy pręty gwintowane o średnicy dziesięć milimetrów, co ułatwia nam przełożenie tych prętów przez otwór. Jak robiłem to dziesiątką, to niestety było zbyt ciasno i po prostu musiałem to rozwiercać. Teraz robię to też takim długim wiertłem, żeby przejść na wylot. No więc lecimy. Otwory są zrobione, więc teraz trzeba przełożyć pręt gwintowany, taki widzicie tutaj, i taką rurkę pomiędzy nasze szalunki. Jeden zrobiony, teraz kolejny. No i zrobione. Pręty mamy już gotowe, więc następnym krokiem jest włożenie podkładek oraz nakrętek. Z tej strony zostawiam trochę mniej pręta, ponieważ później nakładam na zakrętarkę klucz siedemnastkę i wtedy dokręcam, jakby ściągam już całe, e, cały szalunek. Jest to prostsze rozwiązanie niż kręcenie ręcznym kluczem. Teraz sobie dobijemy i dokręcimy.
Cześć! Jako że jest sobota, jesteśmy na budowie. Trzeba w końcu skończyć te szalowanie tej ściany fundamentowej.
Bartek chce, żebym więcej do was gadała, więc sprostam jego oczekiwaniom. Pokażę wam, co teraz robię. Hmm. Niestety okazało się, że trochę za nisko są przyczepione listwy, więc musimy je przekręcić troszeczkę wyżej, dosłownie centymetr tam dwa. Masakra. Podwójna robota. W każdym razie brakuje nam przez to tutaj, no tak koło metra deski, więc ją zaraz przykręcę. Znalazłam jakieś szczątki, żeby to wykorzystać, bo szkoda ciąć po prostu dużą deskę. Przykręcę to. Jeszcze w jednym miejscu nam brakuje takiej deseczki. No i tyle. I będę czekała na kolejne zadania od Bartka. Muszę jeszcze dociąć ze cztery kawałki drewna. Zabrakło nam dosłownie osiem centymetrów w jednym miejscu, więc tę krótką deseczkę, chyba że znajdę jakąś ze ścinków, ale wątpię. Dodatkowo jeszcze tam, gdzie mamy różnicę między wyższą i niższą ścianą, no trzeba też zrobić to łączenie, czyli tam będę miała raz, dwa, trzy, cztery deski po dwadzieścia pięć centymetrów do docięcia, żeby to po prostu wsadzić i żeby nam się beton nie przelewał już na tą niższą, niższą stronę. Trochę się bałam na początku tego cięcia za pierwszym razem, ten huk i w ogóle jakoś tak bardzo się niepewnie przy tym narzędziu czuję, ale czasem jakoś idzie. Mam nadzieję, że Bartek jest zadowolony z moich prac w drewnie. Dobra, biorę się do roboty, bo mi dniówki nie wypłaci. Myślałam, że coś wykorzystam z tych ścinek, ale oczywiście pech chciał, że deski mają dwadzieścia dwa i pół, tu zaledwie dwanaście, czternaście. Żadna cholera nie jest dwadzieścia pięć.
Teraz te przycięte deseczki na dwadzieścia pięć centymetrów będę musiała zamontować pomiędzy blaty. Ale oczywiście jak pech chciał. Jest dodatkowa robota, bo nic nie może być z górki, nic nie może być łatwe na budowie. A mianowicie ona ma nam wejść tutaj pomiędzy. Ale oczywiście ta listwa jest za długa i mi przeszkadza. Muszę ją dociąć.
Aktualnie jestem na etapie przykręcania listw fazujących, tak zwanych drejkantów. Robimy je na całej powierzchni y, ściany fundamentowej. Oczywiście w pierwszej kolejności wyznaczyłem górny poziom ściany fundamentowej. Znaczy postawiłem laser w jednym miejscu, wymierzyłem tak jak trzeba i przez cały fundament musiałem przejść styczką z odbiornikiem i po prostu pozaznaczać odpowiednie wysokości markerem. Więc jak to zrobiłem, to następnym krokiem jest przykręcenie tych listew. Więc biorę zwykłe te czarne pchełki i przykręcam je do, od środka oczywiście do szalunku ściany fundamentowej. Na każdym narożniku zewnętrznym, żeby nie było ostrej krawędzi, to jeszcze będę pionowo listwę wkładał. Ola może pokazać, ja tak sobie wkładam to. Znaczy to akurat ciężko teraz to zrobić, ale wkładam to tu. O, i po prostu z zewnątrz złapię wkrętem. No, trzymać kciuki, że trafię, ale chyba tak, trafiłem. Taki jeden wkręcik to starczy. To i tak beton będzie rozpierał, więc to nie odleci. Na pewno ktoś zada pytanie, a po co to robimy? Już tłumaczę. Odpowiedź jest bardzo prosta. Zamierzamy robić izolację fundamentu, a jak nałożymy izolację, to nie chcielibyśmy, aby beton się odkruszył, popękał, odpadł, bo ta izolacja wtedy nie będzie miała sensu. Dlatego właśnie robi się te faski, żeby zapobiec pękaniu betonu.
Widać światełko w tunelu. Chyba zbliżamy się ku końcowi.
Obym nie powiedziała tego w złej godzinie. <laughs> Dobra, ja będę jeszcze przycinać deseczki, tak mniej więcej Bartek chciał po czterdzieści centymetrów, żeby miały. E, I on sobie je wtedy wykorzysta do e, łączenia dwóch e, ścian, żeby to było bardziej stabilne. Pewnie ja będę cięła, a ty będziesz to przykręcał.
Będziemy brali taki przymiar na dwadzieścia pięć centymetrów i będę szedł i po prostu ustawiał odpowiednią szerokość też. To nie tylko wzmocnienie, ale no też wymiar, żeby trzymała ściana te dwadzieścia pięć centymetrów.